Dzień dobry Państwu. Witam Państwa serdecznie na otwarciu siódmej wystawy fotograficznej Małej Galerii. Chciałbym serdecznie podziękować wszystkim artystom, fotografikom, którzy przyczynili się do powstania tej wystawy. Chciałbym podziękować również studiu fotograficznemu Marka Hackerta, które jak co roku pomogło nam przygotować tą wystawę i podziękować również dyrekcji Liceum imienia Filomatów Chojnickich, dzięki której mogliśmy tutaj dzisiaj gościć. Przekazuję głos panu Stanisławowi Kuklińskiemu, który zaprezentuje, przedstawi artystów i opowie, o czym dzisiejsza wystawa.
Dziękuję dyrektorowi Chojnickiego Centrum Kultury za to, że po raz kolejny mogliśmy wspólnie zorganizować kolejną edycję, kolejne podsumowanie działalności Małej Galerii, która funkcjonuje od 12 grudnia 2012 roku w Studiu Fotografii Cyfrowej u Marka Hackerta. Dzisiaj jesteśmy gościnnie w auli Liceum Ogólnokształcącego. Dyrekcję dzisiaj reprezentuje kolega Bogdan Kufel, który jednocześnie też jest współorganizatorem, inicjatorem wystaw, które tam w studiu się też odbywają. Serdecznie dzięki za to, że mogliśmy tu w tym miejscu się spotkać, przy kawie, przy soku, ciastku i przy okazji jeszcze zobaczyć prezentację o górach po prostu. Autorów zdjęć chciałbym zaprosić tutaj. W tym roku swoje wystawy mieli Katarzyna Binger, która przeprasza, ale niestety pracuje do późna wieczora, więc nie mogła dzisiaj przyjść. Jest Aleksandra Sikorska, jest z nami? Jest. Zapraszamy tutaj. Dalej Sebastian Jutrzenka Trzebiatowski. Daria Wałaszewska też pracuje, obiecała, że może dołączy w czasie trwania tej wystawy jeszcze do nas. Patrycja Połomska, zapraszamy Patrycję. No i moja osoba, której też tutaj zdjęcia w tym roku jakoś udało się włożyć z ostatniej wyprawy w Tatry, a więc to jest taki komplet niepełny w tym momencie autorów, którzy w tym roku dostarczyli nam swoje prace, opowiedzieli o nich, podzielili się swoją pasją, więc serdeczne dzięki również autorom za ich pasję, za ich pracę, za to, że mogliśmy tę pracę oglądać w studiu i dzisiaj jeszcze na podsumowaniu całego tego roku, czyli siódmego sezonu Małej Galerii. Tak, artystom podziękujemy kwiatkiem. <clears throat> Nie ma z nami Kasi Binger i Darii Wałaszewskiej. Tak, dziękuję, dziękuję pięknie. To by było chyba tyle, ale chciałbym powiedzieć, że mimo że tych autorów nie było w tym roku zbyt wielu, ale myślę, że poziom prac, jakie zaprezentowali, jest na tyle wysoki, że nie muszą się wstydzić swoich dzieł. Kasia Binger, tam pierwsze zdjęcia, zresztą Państwo za chwilę sobie obejrzycie je po kolei, będzie na chwilę czas, żeby porozmawiać i z autorami tych fotografii, ale Kasia Binger właśnie upodobała sobie fotografię dziecięcą. Aleksandra Sikorska, no to już poszła w taki temat bardziej portretowy i też ta wystawa była bardzo, bardzo ciekawa, interesująca, na wysokim poziomie. Daria Wałaszewska przywiozła swoje zdjęcia z wyprawy do Stanów, do rezerwatów, do kanionu Antylopy i do rezerwatu The Wave, czyli Fala, więc takie ciekawe zdjęcia. Zresztą Daria Wałaszewska miała podczas otwarcia też właśnie taką małą prelekcję, opowiadała o swoich podróżach i myślę, że jeżeli połączy pasję podróżowania i z pasją fotografowania, czego jeszcze nie posiadła, no to myślę, że w niedługim czasie obejrzymy jeszcze następne ciekawe wystawy i prelekcje w jej wykonaniu. Jest Sebastian Jutrzenka Trzebiatowski, też laureat stypendium burmistrza, też udziela się fotografii i jego fotografię tutaj możemy właśnie oglądać. Patrycja Połomska, to są zdjęcia, to jest zdjęcia tancerek. Sama zresztą była tancerką, no ale z wiadomych powodów czasami zdrowie nie pozwala na to, żeby kontynuować karierę sportową, dosyć trudno i wyczynowo, także teraz zabrała się za fotografowanie swoich koleżanek i oto są jej efekty. Te zdjęcia, które tutaj widzimy, to jest druga wystawa. Ona nie była prezentowana w Małej Galerii, ale to nie szkodzi, bo ci, którzy tam oglądali te zdjęcia widokowej, to mogą dzisiaj obejrzeć dodatkowo właśnie kolejne jej prace. No i na koniec moje skromne zdjęcia, których Ja Państwu dzisiaj pokażę trochę więcej, opowiem o swoich podróżach w Tatry, bo Tatry to takie moje ulubione miejsce do wędrowania, nie tylko samemu, ale z moimi przyjaciółmi, znajomymi, którzy tutaj są. Dziękuję za to, że przyszli. Więc opowiem o kilku ciekawych historiach, obejrzymy kilka fragmentów moich filmów oraz jakieś tam jeszcze dodatkowe zdjęcia, widoki z Tatr. To było z mojej strony tyle. Zapraszam do obejrzenia, zapraszam do poczęstowania się. Życzę przyjemnego, miłego wieczoru.
Proszę Państwa, nasi... Właśnie o to chciałem poprosić dla naszych artystów. Dziękuję bardzo.
To L. To jest Wentyl za Czubowem.
To są pana zdjęcia?
Tak.
Gdzie były robione, panie Sebastianie?
A w różnych miejscach. Tu na przykład Włocławek, tama w Włocławku. Tu wiadomo kościół gimnazjalny w Chojnicach. Leśno. Światła Chojniczanki.
A jakie pana są ulubione krajobrazy? Starówka?
Może być. W ogóle Chojnicka.
No to miałem na myśli.